Zbliżająca się konferencja odpowiada na zapotrzebowanie zmieniającego się rynku pracy. Obecnie pracownicy, szczególnie młodzi, poszukują trochę innych wartości, trochę innych sposobów realizacji siebie. Poszukują miejsca pracy, z którym mogą się utożsamiać. Niekoniecznie tylko i wyłącznie stanowiska, w którym mogą wykonywać podstawowe zadania. Nasza konferencja odpowiada na zapotrzebowanie tą swoją tematyką. Bardzo serdecznie zapraszam.
Nasza konferencja zgromadzi wybitnych badaczy z całego świata. Jej celem będzie prezentacja wyników badań dotyczących zrównoważonego zarządzania zasobami ludzkimi. Badania realizowaliśmy w 54 krajach na wszystkich kontynentach. Wyniki badań pokazują, że zrównoważone zarządzanie zasobami ludzkimi oddziałuje na postawy i zachowania pracowników. Łączy się z satysfakcją z pracy, zaangażowaniem i poczuciem dobrostanu psychologicznego. Serdecznie Państwa zapraszam do udziału.
Wydarzenie będzie realizowane w języku polskim i w języku angielskim z tłumaczeniem symultanicznym. Konferencja jest organizowana przez Szkołę Główną Handlową w Warszawie we współpracy z Uniwersytetem Gdańskim.